Cześć i czołem, witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj porozmawiamy na temat książek. Książek dlatego, że jakiekolwiek kręcenie filmików na zewnątrz kompletnie odpada. Czemu? Pogoda y, przypomina coś między błotną kąpielą, y, srogim deszczem i tornado. Tak więc słuchajcie, dzisiaj zostajemy wewnątrz, zostajemy w domu, gdzie opowiem Wam co nieco na temat pięciu moich ulubionych pozycji książkowych o bieganiu. Lecimy z pierwszą książką. Zaczniemy sobie od mojej tak naprawdę książki, od której wszystko się zaczęło. Jest to książka na temat y, jednej z najbardziej twardych, nie wiem czy w ogóle możemy tak powiedzieć, z takich twardzielek ultra y, sprzed dwudziestu, ponad dwudziestu lat. Bo jest to książka y, Pam Reed, Jeszcze jedna mila. Ja tą książkę dorwałam z sześć siedem lat temu i pamiętam, że byłam w totalnym szoku, co jest w głowie kobiety, matki, żony, która wygrywa Badwater, czyli bieg w Dolinie Śmierci. To kobieta niesamowicie silna, zdeterminowana, ale ona też w tej książce opisuje swoje perypetie życiowe, swoje próby charakteru, bo nie ma ona idealnego charakteru. Borykała się przez wiele lat z zaburzeniami odżywiania. Tu wszystko jest opisane, w jaki sposób te biegi, te biegi ultra, ekstremalne wyzwania doprowadziły do tego, że znalazła równowagę sama ze sobą. Jest to pierwsza książka, w której przeczytałam na temat ultra i to właśnie z niej zaczęłam czerpać inspirację. Ta książka jest już tak prze, prze, przekartkowana, yy, pozakreślana, yy, ale bardzo ją lubię i często do niej wracam. Wydaje mi się, że zazwyczaj nie doceniamy własnych możliwości. Przypomina mi się mowa, jaką szef wyścigu Leadville Trail sto wygłasza tuż przed startem. Mówi tak: jesteście lepsi niż o sobie myślicie i stać was na więcej niż wam się wydaje. Zawsze staram się o tym pamiętać, gdy w czasie wyścigu mam chwilę słabości. Dobra, lecimy dalej. Kolejną książką jest e, Pozycja Polska, a mianowicie Szczęśliwi biegają ultra. Wydaje mi się, że w każdym domu, gdzie mamy zapalonych biegaczy, ta książka gdzieś tam na tej półce stoi. A dlaczego? A dlatego, że Krzysiek Dołęgowski i Magda Ostrowska-Dołęgowska to świetny duet, który napisał tę książkę i czyta się to z ogromną przyjemnością.
Ja bardzo polubiłam tą książkę ze względu na to, że nie jest ona tylko i wyłącznie o bieganiu, bo pokazuje mm, drogę, jaką para z Warszawy musiała przejść, żeby finalnie znaleźć ten spokój w realizacji swojego biegowego marzenia też w biznesie. I wiecie co? Ja tak naprawdę się z tym utożsamiałam. Pozwólcie, że przeczytam fajny fragment na temat długiego wybiegania. Długie wybiegania toleruję lepiej w towarzystwie albo z dobrym audiobookiem. Robię je również z rozsądku. Ale żeby czerpać z nich dziką radość, niby z czego konkretnie? Z podróży do wewnątrz siebie? Z tysięcy identycznych kroków? Z obserwacji poczynionych w podwarszawskich wsiach albo w lesie kabackim. Im dłużej czytałam tę książkę, tym czułam, że jest dla mnie nadzieja, bo ja jako mieszkająca w Warszawie przez wiele lat uciekałam w góry. Tak jak uciekał Krzysiek z Magdą. Bardzo dużo jest tutaj napisanych na temat rajdów przygodowych. Jest to całkowicie pochłaniająca przygoda y, życia Krzyśka i Magdy. Fantastycznie napisana. Te opisy są bardzo obrazowe, czyta się to z przyjemnością, ta książka wciąga i pokazuje również, że y, słuchajcie, kasa nie jest najważniejsza w życiu. I wielokrotnie to tutaj poznajemy, że kurczę, no trzeba coś poświęcić, żeby móc realizować to, co chcemy, to, co podpowiada nam serce. I to właśnie Krzysiek i Magda robili, czyli po prostu żyli tak, jak tego chcieli. Był tego koszt i to jest fajna, fajna pozycja, poplułam się. Jest to fajna pozycja przez to, że nie jest czarno-biała. To nie jest tak, bieganie jest świetne, wtedy życie jest fantastyczne, wszystko się układa. Pokazują problemy, wyzwania i w jaki sposób sobie z tym radzą.
You smiled a smile that made it look easy, made people stop and stare. The happiness you felt, you gave it so freely, they would never guess what got you there.
Chłopak z problemami, nie znał języka, miał dyslekcję i w jaki sposób sobie radził. Ale jest to trochę takie e, obszyte takim cukierkowym mm, wydźwiękiem, że wiecie, że może polegać na swojej rodzinie i tak dalej. Okazuje się, że Mo Farah trafił do Wielkiej Brytanii jako mm, po prostu część y, akcji handlu ludźmi i nie jest to w ogóle cukierkowe, nie jest to przyjemne i dopiero teraz tak naprawdę, po wielu, wielu latach od publikacji tej książki, przyznał się, że nie mógł tego opisać, bo raz by się to gorzej sprzedało, czy ja wiem. Po drugie, nie był gotowy na to, żeby mówić o takich faktach ze swojego życia. No i to w jakiś sposób rozumiem. Ale wiecie co, to nie jest najważniejsze. Najważniejsze w tej książce jest to, że pokazuje on pewną specyfikę życia Chłopaka, który mm, nie miał nic oprócz ogromnego talentu i determinacji do sportu. Wielokrotnie pojawiały się opisy, gdzie podkreślał, że on musi iść na trening, bo wie, że to musi zrobić, bo daje mu to frajdę, daje mu to satysfakcję życiową, daje mu to energię. Ale jak wracał tam do pokoju, w którym mieszkało ileś tam innych facetów, z którymi dzielił ten pokój, bo nie było go po prostu na, to, na coś innego stać, to zajadał się tanim jedzeniem z fast foodów, nie dbał o siebie, wiecie, regeneracja, nic. Pił, bawił się i korzystał z życia. Nie miało to nic wspólnego z lekkoatletą, którego znamy dzisiaj. Więc jest to na tyle ciekawa pozycja, że zagłębia nas trochę w życie mistrza świata od środka. Jest to przesympatyczny facet. Fajnie się to czyta, ale nie znajdziecie szczegółów odnośnie jego treningu, odnośnie jakichś metod takich zwalczania kryzysów na, na trasie. Tutaj są raczej takie obrazowe opisy związane z jego życiem, związane ze sportem jako takim, ale nie jest to książka je, taka, która miałaby Wam pomóc w ułożeniu lepszego treningu. Ale naprawdę sądziłem, że na sesjach wkładam w bieganie sto procent energii i daję z siebie wszystko. Było jednak inaczej. Ciekawe, jakie figle potrafi płatać mózg. Nie miało to dla mnie znaczenia, jakie osiągałem wyniki na treningach, ani co robiłem pomiędzy nimi. Liczyło się tylko to, żebym nie opuścił żadnego biegu. Powolutku zmierzamy ku końcowi, ale nie mogłabym nie wspomnieć o tej książce. Jest to Lwice trenują inaczej, doktor Stacy Sims. Jest to książka napisana dla kobiet, o kobietach, ale wiecie, chyba też dla facetów, żeby lepiej te kobiety rozumieć. Jak inna jest fizjologia kobiet w porównaniu do mężczyzn. Zachęca do tego, żeby porzuci, porzucić schematy myślenia, że kobiety to mali mężczyźni. Kobiety całkowicie inaczej trenują niż faceci. Ta książka nauczyła mnie bardziej siebie rozumieć i być wyrozumiałą w zależności chociażby od tego, na jakim etapie całego cyklu menstruacyjnego jestem, ponieważ zupełnie inaczej zachowujemy się na treningu, myślimy, czujemy, mamy zupełnie inny performance w zależności od tego, jak układa się poziom naszych hormonów. Więc ta książka według mnie jest pozycją obowiązkową dla każdej kobiety, która nie tylko sama się przygotowuje, bo nie stanowi to żadnego problemu, jeżeli ma się trenera, ale żeby poszerzyć swoją wiedzę O to, żeby, po to, żeby móc popatrzeć na siebie łaskawszym okiem i dobrać takie jednostki treningowe, dobrać takie żywienie, takie formy regeneracji, które są spójne z naszą fizjologią. Jedna z moich ulubionych, a mianowicie Pod górę, gdzie znajdujemy opisy konkretnych jednostek treningowych, które możemy uwzględnić w naszym treningu. Wiecie, ta książka daje pewną strukturę treningową i bardzo ją za to lubię, że są to szczegółowe opisy, jest podany powód, rezultat oraz pewna próba testowa, to znaczy mamy konkretny przykład, na którym pewne założenie było testowane i co z tego wyszło. Dodatkowo mamy, znajdziemy tutaj opisy ćwiczeń, opisy przeróżnych historii sportsmenów, zwłaszcza takich związanych z górami. Też są przepiękne fotografie. Ta książka może faktycznie nie jest najlepszym pomysłem dla osób początkujących, ponieważ tych informacji treningowych na temat metodyki, na te, pojawiają się przeróżne, mm, przeróżne terminy, które mogą wprawić w takie zagubienie. Nie będzie to najlepsza książka dla osób, które dopiero zaczynają, bo tego będzie po prostu za dużo. Ale dla osób średnio zaawansowanych i zaawansowanych to jest po prostu miodzio. To, co ja się nauczyłam i wyniosłam z tej książki, jakbym miała powiedzieć o jednej konkretnej rzeczy, to jest to priorytet bazy tlenowej. Pojawia się tutaj określenie o syndromie deficytu aerobowego, czyli powodem, dla którego biegniesz na progu tlenowym tak wolno, jest mała wydolność tlenowa. Szczerze, ta książka w zeszłym roku zmobilizowała mnie do tego, żebym dłużej klepała wolne kilometry. Do tego, żebym na bazę tlenową poświęciła o trzydzieści procent więcej czasu niż w latach poprzednich. Według mnie to był kompletny game changer, jeżeli chodzi o moją wydolność i również szybkość na szlaku. Więc e, reasumując, fantastyczna pozycja, jeżeli chodzi o praktyczne wskazówki treningowe, zwłaszcza dla nas ultrasów. Wiedziałem doskonale, że odzyskanie równowagi pomoże mi też w uporządkowaniu chaosu w głowie, ale jak to często bywa w takich przypadkach, teoria a praktyka to dwie zupełnie różne rzeczy. To będzie na tyle. Chyba się trochę rozgadałam. Miałam na celu powiedzieć bardzo zwięźle, konkretnie, ale tak to już jest. Jestem molem książkowym, uwielbiam książki. Dajcie znać, co powinnam tutaj jeszcze uwzględnić. Wybrałam tylko pięć książek, ale uwierzcie mi, że jest ich o wiele, wiele więcej Dajcie znać, jakie są Wasze ulubione pozycje książkowe o bieganiu i czy może powinnam jeszcze o czymś w kolejnych odcinkach opowiedzieć. Trzymajcie się, cześć!